Ohajo! Mam nadzieję, że macie dzisiaj fajny dzień, bo za oknem raczej to nie nastraja. Ja dzisiaj, jak widzicie, nie jestem totalnie dzisiaj kawaii, a to dlatego, że no po prostu dzisiaj postanowiłam porobić coś twórczego, porobić coś kreatywnego, zrobić D I Y. W tym momencie nagrywam bez w sumie żadnego dodatkowego sprzętu poza mikrofonem z przesłoną, ale za chwilę pokażę Wam, co wymyśliłam sobie, bo jak widzieliście odcinek o jednorożcach, a jak nie, tutaj macie odnośnik, to słychać było taki pogłos, troszeczkę było takiego szumu słychać, a to dlatego, że mój mikrofon, o ten oto, niestety zebrał szum z mikrofonu i dzisiaj zrobiłam coś, żeby ten szum troszeczkę ograniczyć, więc teraz słyszycie jeszcze w innej jakości dźwięku, a za chwilę może poprawi się jakość. Zobaczymy, dajcie mi znać w komentarzu. No i za chwilę sprawdzam, czy to, co sobie wymyśliłam, coś faktycznie da. Jak na razie w takim niewielkim procencie. Słuchajcie, wymyśliłam, że skleję troszeczkę taką oto tekturę, tak, to jest w sumie pudełko tekturowe, które mam z pewnego miejsca i po prostu będę sobie to stawiała na biurku, kiedy będę nagrywać właśnie tym mikrofonem, co niedawno, przed chwilą widzieliście go na ekranie, więc to jest, to jest jeszcze pierwszy etap, słuchajcie, to jest pierwszy etap, więc pewnie jeszcze coś tutaj będę zmieniać. Na pewno wyłożę to filcem albo jakimś innym materiałem, żeby bardziej stłumić te wszystkie dźwięki, ale za chwilę sobie zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Słuchajcie, żeby było po prostu, no wiecie, to D I Y, to są moje, to są moje, jak powiedzieć, zdolności, <laughs> moje zdolności twórcze, w, kreatywne, więc myślę, że jak na mnie to jeszcze nie jest aż tak źle. Powiem Wam, w sumie fajnie się przy tym bawiłam, więc tak, więc za chwilę sprawdzimy, czy to jako samo pojedyncze coś dało.
Dobra, słuchajcie, mamy pudełko i sprawdzamy. No, muszę to bardzo delikatnie robić, bo to jeszcze jest w sumie projekt, ym, no wiecie, prototyp. Prototyp, zobaczymy sobie. Chcę, żeby, chcę też zrobić tak, żeby nie było widać tego pudełka na nagraniu, no ale może jeśli zrobię to w jakiś jeszcze inny sposób, to jeszcze pewnie wiecie, biurko, nie patrzcie się na to, bo biurko jeszcze pewnie piętnaście razy się zmieni w ciągu całego mojego tutaj nagrywania na, na YouTubie, więc okej, ale sprawdzamy, czy razem z tym to coś dało jako samo stłumienie pierwszych takich, no pierwsza próba, słuchajcie, pierwsza próba. Jeśli ten filmik Wam się totalnie nie spodoba, ja to zrozumiem, bo ja to nagrywam tak po prostu, żeby cokolwiek nagrać, słuchajcie, bo ja już naprawdę dwa tygodnie niczego nie nagrywałam i ja się po prostu duszę już, duszę się, musiałam coś nagrać, więc to jest test. Dobra, mikrofonu nie widać na nagraniu, pudełka też, słuchajcie, tu mniej więcej mam koniec pudełka, o tutaj. Więc, no słuchajcie, teraz nagrywam, kiedy mikrofon jest schowany w sumie w to pudełko. Napiszcie mi w komentarzu, czy lepiej to słychać, czy w ogóle. Jeszcze będę się pewnie ustawiać, jakoś będę się jeszcze pewnie, wiecie, robić cuda na, na pałeczce, żeby to wszystko jakoś zgrywać, jakoś, żeby to jakoś ustawić tak, żeby mikrofon był centralnie w, na mnie skierowany, albo coś takiego. O, może tak lepiej będzie. Super, super. Słuchajcie, napiszcie mi w komentarzu, czy dźwięk jest lepszy niż jak nagrywałam o jednorożcach. I w sumie tak, taki, słuchajcie, naprawdę zależy mi na tym, żebyśmy tutaj stworzyli taką wymianę zdań, wymianę komentarzy, bo taki po prostu mm, powrót informacji do mnie, taka informacja zwrotna naprawdę pomaga mi z tym wszystkim, pomaga mi y, być coraz lepszą, bo chcę być coraz lepsza. Chcę być coraz lepsza nie tylko tutaj, żeby nagrywać lepsze filmiki, żeby była jakoś lepsza, lepsza jakość dźwięku i coś takiego, ale dla mojej własnej satysfakcji i mojego własnego, mojej własnej jakby takiego poczucia mm, pewności siebie, takiego poczucia pewności siebie, takiego, że robię coś naprawdę, naprawdę fantastycznego i że to się ludziom podoba, że moje filmy, moja twórczość, moje pomysły sprawiają, że choć troszeczkę człowiek się uśmiechnie i ten dzień, który jest za oknem, który sprawia, że może mentalnie jest taki nie tego, moje filmy sprawiają, że ma lepszy dzień, lepszy humor i po prostu jest w lepszym nastroju. Napiszcie mi w komentarzu, jak teraz mnie słychać. Dzięki Wam za uwagę. Do zobaczenia.